Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy naładować nasze GoPro Hero trzynaście. Aby to zrobić, musimy otworzyć drzwiczki, które mamy tutaj z boku. Na dole mamy taki zatrzask, który możemy otworzyć, przeciągając, próbując wyciągnąć go w dół naszymi palcami, bądź jednym palcem. Więc robimy to w ten sposób. Kiedy nam już trochę wystaje ten zatrzask, to możemy po prostu otworzyć te drzwiczki. I następnie w tym miejscu mamy port U S B C. Oczywiście dołączony powinien być także kabel U S B, e, wraz z naszą kamerą, więc możemy w ten sposób podłączyć, e, kabel U S B do naszego GoPro, natomiast druga końcówka oczywiście powinna pójść do ładowarki. E, Ładowarkę, e, możemy skorzystać z ładowarki takiej samej, jakiej, jaką korzystamy do ładowania na przykład naszego telefonu, o ile oczywiście mamy tam wejście U S B C, jeżeli chcemy użyć oryginalnego kabla. E, Natomiast jeżeli nie mamy, to prawdopodobnie możemy również skorzystać z kabla U S B oraz ładowarki, e, której korzystamy po prostu do naszego telefonu, czyli możemy za pomocą tych samych, e, tego samego kabla i tej samej ładowarki podładować nasze, e, GoPro. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.